Adam Bodnar właśnie zakończył stan wojenny, albo jak wolą ludzie z PiSu, zamach stanu. Ja osobiście, będąc na obczyźnie, już szykowałem paczki dla wszystkich tych, którzy cierpią ze względu na wybuch stanu wojennego. Pati Koty, może bardziej znana jako Patrycja Kotecka Ziobro. Kiedyś robiła potężną karierę, dzisiaj musi się szlajać i szmacić, niestety, za kilka srebrników. Dzisiaj także o tym, jak to PiS odbudował starą zasadą budowania, ale nic nie robienia uzdrowisko w Szczawnie-Zdroju na Dolnym Śląsku, a także ciekawostka, gdzie w Wałbrzychu można spotkać księdza? No, na pewno nie na parafii. Dzisiaj zacznę od Adama Bodnara, który jednym prostym ruchem doprowadził do tego, że stan wojenny, stan praktycznie klęski wojennej, ewentualnie zamachu stanu, który Donald Tusk, pan minister Bodnar, a także nie kto inny jak Siemoniak wprowadzali razem z Giertychem przez ostatnie kilkanaście dni. Adam Bodnar wyłamał się z tego układu zamkniętego i doprowadził, że nie ma już w Polsce stanu wojennego. Nie ma zgody na łamanie podstawowych zasad funkcjonowania prokuratury. Dbając o zaufanie społeczne do prokuratury oraz zasady prowadzenia postępowań, podjąłem decyzję o zawieszeniu prokuratora Michała Ostrowskiego oraz powołaniu rzecznika dyscyplinarnego. Oczywiście prokurator Ostrowski na antenie jedynej słusznej telewizji wypowiedział się, co myśli o tym wszystkim, co właśnie się zadziało.
Szanowni Państwo, ja pracuję prawie trzydzieści lat. Ja wykonuję swoje obowiązki i zgodnie z tym moim powołaniem do służby prokuratorskiej e, wszcząłem śledztwo z zawiadomienia pana prezesa Trybunału Konstytucyjnego. To śledztwo wpłynęło formalnie do Prokuratury Krajowej.
Ja osobiście szykowałem już paczki dla moich pobratyńców, przyjaciół i rodziny, która była w Polsce, bo jak to za czasów komuny było, najlepsza paczka była z Ameryki, nieważne co tam było, ważne, że przyszła od wujka z Ameryki, a więc ze względu, że Adam Bodnar odwołał stan wojenny oraz zamach stanu i do dzisiaj mamy tylko zamach stanu pisowskiego stanu, nie będę tych paczek wysyłał, ale chciałbym wam wytłumaczyć tak naprawdę, o co chodziło w kłótni pomiędzy prokuratorem Ostrowskim, Adamem Bodnarem, a ludźmi, którzy tak naprawdę myślą, a nie harują za miskę ryżu, jak to mówił Mateusz Morawiecki. Sytuacja była prosta. Pan Święczkowski, prezes Trybunału Konstytucyjnego, tak, Trybunału Konstytucyjnego, dokładnie, już tych trybunałów za dużo, już mi się mało miesza to wszystko. Prezes Święczkowski napisał sobie pismo. Szanowny panie prokuratorze, ja to wiem, że dzieje się zamach stanu, bo zabrali mi pieniądze. Nie dostanę hajcu, nie będę za co miał kupić żarcia i wody i dlatego moim zdaniem mój dobrostan jest zagrożony, a więc jest to zamach stanu dobrostanu pisowskiego. Prokurator świ-, wróć, prokurator Ostrowski. Rychło w czas zerknął, patrzy, normalnie Bogusiowi, Bogdanowi robi się krzywda. Ten Tusk z tym Bodnarem jeść mu nie dadzą, chłop umrze. Trzeba wezwać na pomoc tego, który o jedzeniu zna najwięcej. A więc wezwał Michała Kamińskiego. Nie, wróć, nie Michała, Mariusza Kamińskiego. Mariusz Kamiński przyjechał, zeznał, że jego też nękali i Ostrowski postanowił wydać postanowienie, ale tu włącza się zdrowy rozsądek i obiektywność, i relatywizm, i rzeczywistość, moi drodzy. Obraza przepisów prawa polegająca między innymi na wszczęciu i prowadzeniu śledztwa bez rejestracji w systemie ewidencyjnym prokuratury z intencjonalnym wykorzystaniem uprawnień przewidzianych w artykule trzecim, paragraf pierwszy, punkt pierwszy ustawy Prawo o prokuraturze, z naruszeniem zasady obiektywizmu i bezstronności, a nadto na podejmowaniu w interesie określonej grupy osób rażących na odpowiedzialność z tytułu naruszenia reguł demokratycznych państwa prawnego, czynności procesowych z pominięciem pragmatyki służbowej oraz przepisów prawa powszechnie obowiązujących, w tym dotyczących sposobu i zakresu działania kancelarii w Prokuraturze Krajowej. A teraz wyobraźcie sobie następującą sytuację. Znam dwóch sędziów. Znam, osobiście znam dwóch sędziów. Znaczy jedną sędzinę. I sobie tak siedzę z tą sędziną, u mnie tutaj na dole w domu, przy piwku, ona wino pije, więc ona przy winku, ja przy piwku, siedzimy, gadamy. I ja jej mówię, ty słuchaj, wiesz co, kurde, jest taki jeden gość w Świdnicy, on to mi wisi kasę. Ty weź wydaj postanowienie, żeby on mi tę kasę musiał oddać. No i ja napisałem na kartce, szanowna pani, nie będę mówił imienia, nazwiska, i dałem to jej. No i ona poszła do tego sądu w poniedziałek, bo piliśmy w weekend. I nie rejestrując tej sprawy, nie przeprowadzając żadnego postępowania, po prostu na maszynie do pisania, w sensie na komputerze, w sądzie, wydała postanowienie. Gość ten i ten ma mi oddać kasę. I ja biorę to postanowienie, idę do komornika. No i komornik się tak na mnie patrzy i mówi, te, stary, a gdzie jest jakiś numer sprawy, cokolwiek? No nie ma. No ale to moja koleżanka mi wydała, no to co za problem? I dokładnie tak samo, drodzy ludzie, było pomiędzy Święczkowskim a Ostrowskim. Święczkowski przyszedł do Ostrowskiego, mówi, ty stary, coś trzeba odwalić, bo kasy nie będę miał. No to pisz pismo, ja coś z tym zrobię. Więc kolega złożył pismo, drugi kolega przeprocesował to pismo, wezwał kilku debili na zeznania. Okazało się, że wszyscy zeznają to samo, co Ostrowski i Święczkowski ustalili.
A więc oni sobie zrobili zamach stanu. I nie chodziło o to, że naprawdę w Polsce jest zamach stanu. Chodziło o to, że Tusk z Bodnarem zamachnęli się na wyżerę grubych, opasłych świń pisowskich z tego pisowskiego chlewa. Oni nie są ludźmi, którzy idą zgodnie z prawem czy przepisami. Oni są ludźmi, którzy idą jak taran, żeby uratować tylko i wyłącznie swoje i tylko swoje koryto. Tu nie chodzi o dobro Polaków, tu nie chodzi nawet o dobro Polski. Tu chodzi o dobro tych, których Tusk z Bodnarem od koryta właśnie odrywają. Ja was zapraszam na mojego Twittera, znaczy na mojego Xa. Link do Xa macie tutaj, a tam więcej polityki bez cenzury, a także zdjęcia, na przykład Andrzeja jadącego na koniu. Może wam się te zdjęcia spodobają. Jest to tajne zdjęcie w tak zwanej strefy X w U S A znalezione, gdy Andrzej razem z Władimirem Putinem jechali łowić gołymi rękoma brunatne niedźwiedzie. Każdy myśli o tym, że to Ziobro jest tym szeryfem, szefem i bossem tak naprawdę solidarnej, suwerennej Polski, a także swoich domów. Ale prawda jest taka, że ci, co znają od lat Ziobrę i Pati Koty, dokładnie wiedzą, że tak naprawdę mózgiem operacji jest Pati Koty. Po drugie, jej doświadczenie zawodowe, a także te studia, które ukończyła, mogłyby sugerować, że Ziobro jest tylko małą marionetką w rękach Patrycji Koteckiej. W przeszłości Patrycja Kotecka robiła potężną karierę. Muszę to wam zacytować, bo wzięła się za to nie kto inny jak Gazeta Wyborcza. W przeszłości pracowała jako dziennikarka między innymi w T V P i Super Expressie. W czasach rządów PiS zasiadała w zarządzie Dużego Towarzystwa Ubezpieczeniowego. Ze Zbigniewem Ziobro poznała się przy okazji tak zwanej afery Rywina w dwa tysiące drugim roku. Od tamtego czasu, według doniesień mediów, ma duży wpływ na karierę i decyzje męża. Co ciekawe, z doniesień przekazanych przez Krzysztofa Brejzę wynika, że to Patrycja Kotecka miała zakłócić wystąpienie polskich władz w Parlamencie Europejskim. To Patrycja Kotecka była ślepo wykonującym narzędziem to, co koledzy z PiSu chcieli, żeby wykonała. To ona miała być tą osobą, która zniszczy wystąpienie Tuska, Bodnara, a także innych. Została zatrzymana, a film z jej zatrzymania i tak naprawdę obywatelskiego zatrzymania podbija internet. Teraz widz-, teraz zobaczcie ten filmik.
Remember the Minister Zero we told that you are not? Remember the Minister Zero we told you are not? It's like grade nineteen in public.
Kariera Patrycji Koteckiej w mediach społecznościowych dzięki temu zajściu tak naprawdę eksplodowała, ale co dzisiaj robi Patrycja Kotecka? Patrycja Kotecka dzisiaj jest asystentką europosłów Patryka Jakiego, Daniela Obajtka oraz Jacka Ozdoby. I to na temat tego ostatniego właśnie mówił pan Brejza, że Ozdoba wymyślił całą akcję, a Patrycja Kotecka miała być tępym narzędziem wykonującym to, co Ozdoba jej kazał. Czy ona się zeszmaciła? Nie wiem, ale jeżeli faktycznie Ozdoba wymyślił to, a ona miała to wykonać, to moim zdaniem jest to naprawdę niedaleko do tego, żeby można było ją nazywać tak samo, jak nazywamy dzisiaj Pawła Kukiza. Co ciekawe, Patrycja Kotecka jako no, osoba zasiadająca we władzach dużego ubezpieczyciela zarabiała setki tysięcy, jak nie miliony złotych rocznie. Dzisiaj musi być asystentką aż trzech posłów, europosłów. Dlaczego? Dlatego, że każdy z posłów, europosłów ma określony budżet na swoich asystentów. I Patrycja Kotecka nie będzie się szmaciła za jakieś tam kilka euro. Jak ma się szmacić, to przynajmniej za kilkadziesiąt tysięcy euro, co robić może tylko i wyłącznie, jak jest asystentką trzech europosłów, a nie jednego. Patrycja Kotecka ma potężny apetyt na pieniądze. I chłopcy w krótkich spodenkach, Jaki, Ozdoba i tak dalej, nie są w stanie w pojedynkę jej tego apetytu zaspokoić. Kiedyś o niej mówiono, to ona rządzi telewizją publiczną. Napisano o niej wtedy, na, napisał o niej wtedy Super Express. Publikację jednocześnie, publikując jednocześnie zdjęcie jej nagich piersi. Za to zdjęcie musieli przeprosić, mieli wyrok, bo było to zdjęcie podane bez kontekstu. To zdjęcie, ja nie mogę go znaleźć teraz. Jak znajdziecie, to wysyłajcie do mnie na maila, chętnie pokażę to zdjęcie w przyszłości. Natomiast to zdjęcie to było zdjęcie z bardzo dobrej akcji raka piersi kobiet i za to chwała, że się odważyła, pokazała piersi przy tak szczytnym celu. Natomiast za to, co dzisiaj robi, sorry Patty, ale naprawdę jesteś tyle od tego, żeby zrównać się z rynsztokiem pisowskim. Co ciekawe, już dwa lata temu w swojej książce Spisek używałem biografii Patrycji Koteckiej do tego, żeby zrobić bardzo silną, inteligentną i wpływową, co prawda z tylnego siedzenia, kobietę, która jest żoną głównego bohatera mojej książki. Link do mojej książki macie tutaj i sugeruję przeczytać, bo jeżeli chociaż w połowie sprawdzi się to, co wymyśliłem na temat żony głównego bohatera mojej książki, to uwierzcie mi, Patrycja Kotecka spadnie na cztery łapy, abym powiedział, że będzie grubiej niż było.
W dwa tysiące osiemnastym roku byłem w Polsce i pamiętam jak dzisiaj, jak buch-, gruchnęła informacja, że płonie jeden z oddziałów zakładów przy uzdrowisku w Szczawnie Zdroju. Potężna tragedia, potężna strata nie tylko dla samego Szczawna Zdroju, ale także dla kuracjuszy. Wtedy wszyscy, Beata Szydło, Mateusz Morawiecki, Michał Dworczyk, kurna, wszyscy święci byli tam w rękawicach, kopali, odgruzowywali i mówili, wyślemy sto milionów. Mateusz Morawiecki mówi, jakie sto? Wyślemy trzysta. Dla każdego samochód elektryczny i zera. Kurwa mać, co tam się wtedy działo, jak oni wtedy pieprzyli burzliwie głupoty. Do dzisiaj. Jedyne co zrobili, to zmienili sześciu prezesów pisowcy. Każdy z nich dostał samochód, odprawę, sekretarkę i niewiele do roboty. Ale po-, posłuchajcie, bo artykuł dziennikarki, której osobiście nie lubię, znam ją osobiście nie lubię, ale jest dobrą dziennikarką, więc wam zacytuję. Przez te lata władze województwa zatrudniły w uzdrowisku sześciu prezesów. Obecny Krzysztof Urbański, który objął funkcję w lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a wcześniej był prezesem Zamku Książ, zapowiada, że prace remontowe ruszą w tym roku. I oczywiście prace ruszą. Przez te siedem lat, kiedy PiS rządził, one też tam coś się działo. Na przykład zamknęli budynek, na przykład naprawili dach. Ale to wszystko, jak zostało właśnie oszacowane przez nowy zarząd, to jest zaledwie dziesięć procent tego, co powinno być już wykonane. Prace stały, bo zarządy poprzednie nie potrafiły się za to zabrać. Co ciekawe, te dziesięć procent pochłonęło przy okazji, uwaga, dziesięć milionów złotych. To też jest teraz elementem, albo było elementem badanym przez prokuraturę. Czy tam nie było jakichś nadużyć czasem? Jak znam PiS, to może i były. No, chyba że się mylę i pisowcy to nie kradną, to wtedy napiszcie mi to w komentarzu, a jeżeli nie kradną, to ja przepraszam, w co nie wierzę, bo oni kurna wszyscy kradną. No a, znaczy kradli. Idąc dalej, te dziesięć procent, czyli dziesięć milionów, dzisiaj okazuje się, że żeby zrobić dużą część w środku, to uzdrowisko ma zabezpieczone dwanaście milionów. Tam na dziesięć procent dziesięć milionów, tutaj na około czterdzieści procent dwanaście milionów. O, dwanaście milionów. Oczywiście uzdrowisko szuka dalej pieniędzy, remontuje i robi co może, żeby ten zakład, znaczy żeby to uzdrowisko, ta część uzdrowiska jak najszybciej wróciła dla kuracjuszy. Planują zrobić tam basen, planują zrobić tam ciekawe rzeczy, a także trochę skomercjalizować tą przestrzeń, aby właśnie szybciej i taniej, znaczy taniej dla uzdrowiska odbudować całe to miejsce. Tak jak powiedziałem, cała ta sytuacja, którą przez siedem lat PiS uprawiał na zgliszczach uzdrowiska, przypomina mi sytuację w kościele, kiedy to ksiądz przez dwadzieścia lat zbiera na nowe rynny.
I przychodzi nowy ksiądz i tak naprawdę w dwa tygodnie naprawia te rynny i stary ksiądz do niego mówi, coś ty zrobił, na co my teraz będziemy zbierać pieniądze, jak mamy nowe rynny? Dokładnie tak samo było w uzdrowisku Szczawno-Zdrój za czasów PiSu. Chodziło o to, żeby gadać o remontowaniu, a nie remontować. A skoro mówimy o kościele, to pytanie, gdzie najłatwiej spotkać wałbrzyskiego księdza? Dodam tylko, że nie chodzi o kościół. No właśnie, nie chodzi o to, że wałbrzyscy księża z kurii świdnickiej są w kościołach. Oni są wszędzie indziej, ale nie w kościołach. I teraz ciekawostka. Mamy łowcę pedofilii. Oczywiście gość lata po Polsce i robi dobrą robotę, super dobrą robotę. Mamy łowcę księży, którzy też są <clears throat> no trochę zwichrowani. Super goleś robi dobrą robotę, ale pojawił się gość, który w internecie, na portalach randkowych wyszukuje księży, którzy są albo gejami, albo heteroseksualni, ale tak czy siak randkują i umawiają się na schadzki z innymi osobami, mimo że mają celibat, czyli mają zakaz schadzek. Po co coś takiego gościu robi? Ja wiem, a wy się dowiedzcie. Uważa się za łowcę księży naruszających celibat. Umawia się z nimi na portalu randkowym, a potem ujawnia. Jak ostatnio w diecezji świdnickiej, w konsekwencji czego biskup odwołał księdza z probostwa, czyli ksiądz, który umawiał się z facetem na portalach randkowych, nie jest już proboszczem. Wszystko zaczyna się tak naprawdę, jak przypomniemy sobie Dąbrowę Górniczą, Sosnowiec, narkotyki, męskie prostytutki na plebanii, ktoś tam umarł na plebanii, ktoś tam wylądował w szpitalu nieprzytomny, policji nie chcieli wpuścić. Później mamy tysiące, jak nie miliony afer, gdzie księża wykorzystują dzieci. To wszystko to jest gwałt na wierze katolickiej. I ja nie jestem jakimś tam wielkim katolikiem albo fanem księży. Żeby była jasność, znacie moje poglądy. Ale to, co odwala ten gościu, naprawdę zasługuje na pochwałę. Jak go znacie, dajcie mi znać, ja chętnie z nim też porozmawiam. A więc dlaczego gość to robi? Jestem wierzący, trudno mi takie zachowania kapłanów akceptować. Oni przysięgali Bogu, a robią takie rzeczy, korzystają z rozluźnienia obyczajów i ignorują nakaz celibatu, czyli wstrzemięźliwości seksualnej. Osobiście uważam, że powinien on być zniesiony. Ja osobiście uważam, że ten celibat już dawno powinien być zniesiony. Dzięki temu nie będzie dewiacji w kościele. Chcesz być gejem? Se bądź księdzem gejem, chłopie. Chcesz mieć dziewczynę, żonę? Sobie miej żonę. Mi to w niczym nie przeszkadza. Ale muszę wam powiedzieć jedną rzecz, bo o ile Większość biskupów, większość tych topowych hierarchów w Kościele katolickim zawsze zamiata wszystkie afery pod dywan i z takimi ścierwami nie chce mi się rozmawiać. To jest jeden, chyba biskup to się mówi, biskup, no jeżeli rządzi kurią świdnicką, no to chyba biskup, tak, biskup, bo Dec był też biskupem i to jest, to jest dopiero masakra. Ale jest jeden biskup, którego ja już pozytywnie pokazywałem w swoich vlogach przynajmniej trzy razy, który nie pieprzy się, nie cacka się z tym, jeżeli jakiś ksiądz ma podejrzenia o pedofilię, od razu jest wydalany ze stanu duchowieństwa. I tak samo tym razem zachował się ten właśnie biskup. W ubiegłym tygodniu ujawnił portalowi świdnica dwadzieścia cztery kropka p l nazwisko księdza z diecezji, który umówił się z nim na portalu randkowym, a potem próbował przekupić go, aby sprawa nie wyszła na jaw. Po opisaniu tej historii biskup świdnicki Marek Mendyk najpierw wszczął postępowanie wyjaśniające, a potem odwołał księdza z probostwa. Dokładnie tak powinno się działać. Dokładnie tak powinien zachowywać się proboszcz, biskup, nie wiem, topowy hierarcha Kościoła katolickiego. Nie zamiatać sprawy pod dywan. Spróbować wyjaśnić, wyjaśnić, a później, jeżeli są dowody, że menda jedna czy druga zrobiła to czy tamto, po prostu wydalić. Tak samo jest z lekarzami, tak samo jest z prawnikami. Skoro ksiądz to jest zawód, ma jakieś zasady, to musi się ich trzymać. Jeżeli jedną z zasad jest celibat albo niedotykanie dzieci, to się tego trzymaj, a jak nie jesteś w stanie, to wy z tego stanu. Ja osobiście właśnie się tak zastanawiam, czy ja nie powinienem z tym biskupem Mendykiem czasem zrobić wywiadu. Co wy na to? Napiszcie mi w komentarzu biskup, jeżeli chcielibyście zobaczyć taki wywiad. I także oczywiście napiszcie mi, że nie chcecie, jeżeli wam się chce pisać, że nie chcemy. A my widzimy się już jutro.